Przegrywamy w rywalizacji o młodych ludzi. Celem jest zjednanie, zjednoczenie wszystkich uczelni w Szczecinie po to, by wzmocnić wyraz akademicki miasta. Uważam, że to jest na bardzo złym poziomie na razie, tenże wyraz, tenże odbiór akademickości miasta Szczecina przez młodych ludzi, przez studentów, przez przyszłych studentów. Lewobrzeżny Szczecin, na którym zaznaczone są obecne zainwestowania akademickie różnych uczelni. Tu jest PUM na Pomorzanach, tu jest ZUT i aż tu gdzieś na Mickiewicza. I tu są budynki uniwersyteckie Uniwersytetu Szczecińskiego, ale głównie na tym obszarze pokazuję je Państwu, zarówno akademiki, jak i budynki dydaktyczne. I proszę zwrócić uwagę, że to nagromadzenie, szczególnie ZUT, PUM i tych kilka budynków uniwersyteckich właśnie na tym terenie między Piastów, Narutowicza, Potulicką i aż tutaj do terenów PUM-u, daje nam taki teren, stworzy się cała wielka dzielnica akademicka. I tam niewiele trzeba nawet zainwestować i tam niewiele należy umieścić nowych funkcji akademickich, żeby zainicjować to jako serce. Tam już istnieje kilka budynków uniwersyteckich, tam w pobliżu istnieją budynki ZUT-u i w takim razie właśnie ten teren, dzięki temu, że jest tak dobrze skomunikowany, że jest blisko dworzec jeden i drugi, gdzie tramwaje blisko jeżdżą i gdzie jest właśnie to wstępne zainwestowanie, powinien być tym sercem akademickiego Szczecina. Więc apeluję, więc pytam, proszę, by rektorzy właśnie, przyszłe władze tych przyszłych trzech uczelni zechciały uwzględnić w swoim działaniu ten postulat i tę konieczność, żeby każda z tych uczelni nie była spolaryzowana, nie działała sobie, żeby rzeczywiście zauważyli nowi rektorzy konieczność integracji i konieczność stworzenia nowej przestrzeni akademickiej w mieście, która byłaby reprezentantem całego Szczecina akademickiego.